Ja jestem w Krościenku nad Dunajcem na drodze wojewódzkiej 969 i zwracam tutaj uwagę na ten pas po mojej lewej stronie, a więc środkowy pas brukowany, który tutaj po remoncie tej drogi się pojawił. On tutaj bardzo, ale to bardzo ułatwia życie, ułatwia funkcjonowanie, bo zobaczcie, ja teraz będę wjeżdżał na stację paliw i spokojnie wjechałem sobie na ten pas. Mogę ominąć sobie ten korek, który tutaj zaczyna się tworzyć. Będąc na tym pasie ustąpię sobie pojazdom z przeciwka i mając wolną drogę wjeżdżam na stację paliw. I oczywiście, jeżeli chodzi o wjazd na stację, ktoś może powiedzieć, że na stację można było zrobić wjazdy i byłoby wszystko w porządku. Natomiast wyobraźcie sobie, że wyjeżdżamy z jakiejś posesji, tam się nie da zrobić zjazdów, nie da się zrobić wjazdów, aby do każdej posesji takowe były. Więc tworzy się takie oto właśnie środkowe pasy brukowane. I teraz będę wyjeżdżał z tej stacji, zobaczycie, jak to fajnie ułatwia życie. Tu możemy zobaczyć pojazd przede mną, który sobie startuje. No akurat ten pojazd chyba nie wyjedzie na pas środkowy. Mam tu stopa. Zobaczcie, patrzę tylko na lewą w zasadzie. Wyjeżdżam sobie, wykorzystuję w zasadzie całą jego długość na to, aby móc się fajnie potem włączyć do ruchu. Tak więc powiem szczerze, w niektórych miejscach, tam gdzie jest sporo posesji, gdzie jest sporo różnych wjazdów, zjazdów na boki, poza skrzyżowaniami szczególnie, naprawdę bardzo fajne rozwiązanie.